Tytuł mojej prezentacji, szanowni państwo, wszyscy tutaj zgromadzeni, mam nadzieję zainteresowani ciągiem dalszym rewolucji technologicznej w obszarze cyfryzacji handlu i lepszych, bardziej elastycznych modeli najmu, to rozwiązanie, które pozwala sklepom internetowym, producentom, manufakturom, nowym markom uruchamiać i otwierać swoje sklepy stacjonarne w dostępnych już dzisiaj powierzchniach handlowych. Tytuł nie bez kozery, czy nadchodzi rewolucja pop-up store i jak szybko będzie się rozwijać? Mam nadzieję, że w czasie mojej krótkiej prezentacji wstępu do rozmowy z moim kolegą z zespołu Marcinem, który jest autorem, fundatorem i prezesem spółki Hourstores, będzie dla Państwa ciekawy. Jak wykorzystać wolną przestrzeń w taki sposób, żeby było to wygodne dla nowoczesnego najemcy, który nie poszukuje umowy długoterminowej. Z perspektywy, niestety kliker jednak, o, już zaczął działać. Z perspektywy zmian na rynku retail, taka króciutka perspektywa, co dzisiaj obserwujemy. Duże ilości przestrzeni handlowych dłużej niż zwykle od trzech lat czekają na nowego najemcę. Barierą dla e, części wynajmującej są ograniczenia budżetowe i ryzyka związane z nieprzewidywalnością naszego rynku, niestety spowodowaną pokowidowymi zmianami łańcucha dostaw, wojną na Ukrainie, recesją i wzrostem kosztów we wszystkich możliwych aspektach. To powoduje, że nowoczesny najemca nie jest zainteresowany ani długotrwałym procesem biurokratycznym, ani też rozwiązaniami, które w tej chwili rynek w takim ogóle mu oferuje. Zmierza to jednocześnie jest zderzane z generalnymi informacjami, jak szybko rośniemy jako gospodarka. Duże firmy raportujące zmiany na naszym rynku, takie jak Cushman, mówią, że kolejny raz dobrze otworzyliśmy, że jest fajny kwartał, że retail rośnie, że kwartał czwarty dwa tysiące dwudziesty czwarty był jeden z najlepszych, ale czy było tak naprawdę, widzicie Państwo w wynikach rentowności waszych biznesów i rosnącej ilości firm, które ledwo, ledwo wiążą koniec z końcem, a jednocześnie ogromna część z nich przenosi się tylko do sfery cyfrowej handlu w systemach e-commerce. Co może być rozwiązaniem w tym zakresie? Próba krosowania kanałów handlowych w ujęciu najmu krótkoterminowego. Z perspektywy naszych doświadczeń i rozwiązań, które chcemy zaoferować, Dwie inspiracje. Pop-up store Męskiego Grania otwierany w Gdyni na dwa trzy miesiące wygeneruje osiem do dziesięciu tysięcy sprzedanych biletów na koncerty Męskiego Grania oraz pięćdziesiąt tysięcy interakcji z fanami Męskiego Grania w krótkim dwumiesięcznym okresie. Będzie świetnym motorem do tego, żeby pokazywać ten festiwal jako dobra, ciekawa inicjatywa, również rodzinna. Analogicznie największy światowy gracz rynku handlu, czyli Amazon, otwierając swój pop-up store w samym centrum Londynu na High Street, oferuje unikalne doświadczenia, w jaki sposób dzisiaj już jest realizowany Amazon Prime na terenie Wielkiej Brytanii z dostawą tego samego dnia wieczorem paczki z dowolnego magazynu, który jest wokół Londynu. Dwa takie szumne dosyć przykłady, jeden lokalny, drugi z-, zorientowany na kraje Wielkiej Brytanii, ale jednak pokazują pewien kierunek w kontekście wykorzystania przestrzeni handlowych w krótkim terminie, ponieważ ten pop-up store Amazona był relokowany do różnych miejsc i otwierany ponownie. Początki Airbnb i Booking były związane z web. To były aplikacje web first. Przeglądarka, laptop, desktop, prosty system lokalizacji, wynajmu, e, mieszkania, e, wynajmu apartamentu. W ciągu ostatnich dziesięciu lat dziewięćdziesiąt pięć procent ich ruchu przeniosło się do aplikacji. Rynek handlu od dziesięciu lat mówi o roku mobile, od trzech mówi, że już mobile nadszedł i w pełni się sparametryzował. Większość sieci handlowych, które mają sklepy internetowe, notuje ponad pięćdziesiąt procent trafiku, a często trzydzieści do czterdziestu procent transakcji z telefonu komórkowego i właśnie na tym gruncie powstał ekosystem Hourstores. Z perspektywy najpopularniejszych formatów dla najemcy krótkoterminowego mówimy o trzech głównych formatach. Pop-up, showroom, concept store jako, e, formaty, które marka, brand lub producent na jakiś okres czasu lub dłużej lub krócej otwierają, ale z punktu widzenia dużych e-commerce'ów posiadających ogromne magazyny, kampania promocyjna, wietrzenie magazynu, wyprzedaż staje się najważniejszym elementem, y, który fantastycznie potwierdza grupa C C C, najdynamiczniej rozwijając, y, markę i model, mm, half price. Z punktu widzenia e, e-commerce'u ten wątek bardzo szczegółowo poruszy w rozmowie Z panem Radkiem za chwilkę Marcin, ale najważniejsze korzyści to tak jak inicjatywa przedsiębiorców Rafała Brzoski upraszczająca biurokratyczne systemy dla przedsiębiorców. Rynek najmu potrzebuje uproszczenia biurokracji związanych z najmem krótkoterminowym. Nie może być za każdym razem negocjacji, zmian, chodzenia za umowami, spotkań z prawnikami. Trzeba to robić szybko i sprawnie, ponieważ tak jak marketing Firewire, tak samo pop-up story bazują na inicjatywie, krótkim okresie czasu, szybkiej decyzji i wykorzystaniu szybkiego trendu. Z perspektywy naszego rozwiązania za chwilkę zaprosimy do dyskusji, w jaki sposób ma szansę ono rywali-, e, przepraszam, rewitalizować rynek najmu krótkoterminowego i wprowadzać tam elementy rewolucji. Najważniejsze aspekty i e, cechy naszego ekosystemu to właśnie uproszczenie wszystkich aspektów biurokratycznych i wyeliminowanie ryzyk związanych z najmem krótkoterminowym. Jeżeli wasza powierzchnia w tej chwili nie pracuje, to z naszym rozwiązaniem ma szansę zacząć zarabiać tak długo, jak państwo zdecydujecie, że jest to potrzebne. I jeśli chodzi o e, przykłady, to oczywiście chętnie e, o nich e, opowiemy. Wśród już aktywnych lokali, dla których przygotowujemy promocję i poszukiwanie najemców, jest grupa E P P i Salerbau. Kolejne firmy do, dokładamy do naszego rozwiązania w najbliższych e, miesiącach. Zapraszam do dyskusji, którą poprowadzi e, za momencik pan e, Radek i e, zapraszam w tej chwili już Marcina Piroga.
Tak.
Oddaję głos. Trzy hipotezy na start.
Dziękuję, Krzysztof. Tak, mikrofon przekazuję. Na scenie jest ze mną Marcin Piróg, prezes zarządu Hourstores. Dzień dobry. Proszę usiąść. Ja przygotowując się do tej, do tego spotkania, spojrzałem sobie na pańskie C V i pomyślałem, że warto o tym powiedzieć, co tam zobaczyłem, bo na rynku centrów handlowych jest pan, na rynku retailowym jest pan nową osobą, ale ten background biznesowy jest dosyć niezwykły i tam są takie pozycje no, robiące wrażenie. Kierował pan wielkimi korporacjami. Jak tamto doświadczenie przekłada pan na to dzisiejsze? Skąd to się w ogóle wzięło, ten pomysł, żeby wejść w coś takiego jak, jak Hourstore, jak nowoczesne narzędzie zarządzania najmem krótkoterminowym w obszarze przestrzeni handlowych?
Dzień dobry Państwu. Jak często w biznesie jest to, było to przez przypadek. Ja wychodzę z założenia, że trzeba mieć oczy szeroko otwarte, słuchać ludzi, patrzeć się na wyzwania. W wielu branżach, to co tutaj Radek powiedział, w wielu branżach byłem, od branży paliwowej poprzez czekoladę, piwo, byłem również w locie, w, ostatnio w branży medycznej. Co mnie zawsze fascynowało, to są, to były zmiany od strony przychodowej, zmiany skokowe. I nie poprzez akwizycję, tylko zmiany skokowe w wzroście organicznym. A to jest możliwe przez innowacje. I patrząc się na model, który stworzyliśmy tutaj razem z moimi, z moim zespołem, no tutaj Krzysztof pokazywał między innymi Booking kropka com i początki. Początki były trudne, ale jest to jedna z rewolucji, która nas wszystkich dotknęła, w pozytywnym oczywiście sensie. Tak jak Uber, cokolwiek tam możemy sobie o nim myśleć, ale ja pamiętam, że kilka lat temu jeszcze mieszkając w Paryżu, no było bardzo trudno złapać taksówkę, a poza tym traktowali nas trochę tego klienta z góry i, i, i między innymi między takim firmą i takim przełomem, innowacją jak, jak Uber, zrewolucjonizowało to cały, cały biznes, przez to też, że no, no w tej chwili jest dużo, dużo łatwiej. Booking, który zaczynał od, i zaczynał w latach dziewięćdziesiątych, także to też no, nie jest firm, tak, to nie jest coś, co dojrzewało szybko, miał trudne początki.
Długie dojrzewanie.
Zaczynał oczywiście od krótkoterminowego wynajmu e, e, mieszkań, no ale w tej chwili mamy pod Bookingiem tych odnóg mamy mniej więcej dziesięć i tam jest i wynajem samochodów, i bilety lotnicze, także ta rewolucja postępuje bardzo szybko. I wracając do, do twojego pytania, no ja zauważyłem, że w rynku ogólnie pojętego retailu, no czegoś takiego jeszcze na, w skali czy regionalnej, czy światowej nie ma i że jest możliwość, żeby no, dać sobie szansę i to zmienić i pomóc nam wszystkim, bo jest to rozwiązanie, które wpisuje się w trendy światowe, które w tej chwili obserwujemy w wielu branżach. Tutaj no, jest szansa, żeby to zapoczątkować i żeby to zrobić w Polsce.
Taka, takie rozwiązanie, które jest nowatorskie, zazwyczaj ma no, wie, wiele przeszkód, mówiąc wprost, żeby dotrzeć do świadomości uczestników rynku, być przez nich zaakceptowanym, potem wdrożonym. Jesteś, y, y, jesteście z Hourstore mniej więcej kilkanaście miesięcy, rok obecni y, z tym, z tym rozwiązaniem na rynku. Jak ten proces przebiega, ten proces pokazywania, przekonywania, brania tego rozwiązania przez rynek?
Zacznę od pozytywów, które zaobserwowaliśmy. Wszyscy uważają, że to jest fajne rozwiązanie. Ciekawe, słuchają, zadają dużo pytań i zainteresowanie jest. Zresztą zanim rozkręciliśmy ten biznes, ja też no, pozwoliłem sobie z kilkoma dużymi graczami porozmawiać, czy w ogóle oni widzą, że jest szansa, żeby to na tym rynku zaistniało. I to jest pozytywne. To, co nas negatywnie zaskoczyło, to jest, no, jak to się mówi, inercja systemu. Nie będę tutaj wspominał o, o, o rozmowach, które mamy, ponieważ no, dużo jest objętych tajemnicą handlową, ale no, doświadczenia, zwłaszcza z dużymi graczami, są takie, że no, ten proces trwa i żeby dojść już do tego, żeby podpisać umowę i żeby lokal zaistniał w naszej aplikacji, to mówimy o miesiącach. Nie mówimy o dniach, o tygodniach, mówimy o miesiącach. Ale no tutaj po naszej stronie i naszą odpowiedzialnością jest to, że jako będąc pierwszymi, no mamy też odpowiedzialność w tym, żeby edukować naszych partnerów, naszego potencjalnego klienta i bardzo dużo wysiłków wkładamy w to, żeby, żeby komunikować, o, o czym to jest. No, dzisiaj między innymi w tej chwili jest to okazja. My zresztą zapraszam, tam w, w, w drugim rogu tej ogromnej sali jesteśmy, mamy stoisko i, i nasz zespół jest, żeby odpowiedzieć na wszystkie ewentualne państwa, państwa pytania.
Mhm. Ja tutaj zastosuję trochę taką analogię osobistą, bo sukces tego wydarzenia pod tytułem S C F, Targi Shopping Center Forum, polega na tym, że trwa proces komercjalizacji, tej klasycznej. I w normalnych warunkach, bez, takie, bez takiego masowego spotkania, kiedy są wszyscy i robimy szybko lidy jeden za drugim, to ten proces trwa bardzo długo. My jesteśmy katalizatorem pewnego procesu. Przyspieszamy to. Największą zaletą rozwiązania Hourstore Jak już jestem w aplikacji, moja galeria jest w tej aplikacji, moje lokale są tutaj, że to się może dziać szybko, że ja nie czekam. Ja pamiętam, to znowu, przepraszam, że tak się trochę rozwodzę, ale ja, ja, ja w tym widzę naj, naj, największy potencjał. Bo pamiętam, jak kiedyś tutaj Dariusz Miłek był na naszym forum i ktoś do niego podszedł i mu powiedział coś na ucho, ja akurat z nim rozmawiałem, i on zapytał, dwa euro? Ten ktoś odpowiedział, tak prezesie, dwa euro. Miłek chwilę pomyślał i powiedział, okej, rób to. Potem ja go zapytałem, on się zgodził, żeby było dwa euro drożej czynszu. To w skali roku, tam, to tysiąc metrów sklep był, to jest dwa tysiące miesięcznie, dodatkowo dwadzieścia pięć tysięcy, dwadzieścia cztery tysiące rocznie, czyli sto dwadzieścia tysięcy euro w skali całej umowy pięcioletniej, czyli on w ciągu tych pięciu minu-, pięciu sekund podjął decyzję, że wydaje pół miliona więcej. I to jest właśnie istota takich spotkań. I to jest istota Hourstores, że to, co normalnie mogłoby trwać bardzo długo, może trwać bardzo szybko, prawda?
Tak, no jeżeli ktoś z najemców założył już konto, no bo to jest chyba najbardziej długotrwały proces, bo to trwa kilka minut, ale jak już mamy konto, to wynajęcie lokalu to jest kwestia minuty dwóch, jeżeli wiemy oczywiście, czego szukamy. Także to jest szybko, to jest bez podpisywania żadnych dodatkowych umów niż to, co jest pod aplikacją, czyli umowa najmu, która no, jest esencją i tym, i tym no, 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 głównym dokumentem, który jest między wynajmującym a, a najemcą. Ale patrząc się na korzyści dla państwa, dla wynajmujących, no to tak, no po pierwsze to nie jest coś, co zastąpi kontrakt długoterminowy, to jest uzupełnienie oferty, którą macie. To jest ze względów wizerunkowych też, wizerunkowych, no poprawa tego, że no, no wiadomo, że jak stoi lokal pusty, no to nie sprawia to na klientach dobrego wrażenia, ani na, na, na tych, którzy mają lokale obok. Ale to jest też róż, różnorodność. Niedawno ktoś się mnie zapytał, co mnie w tym biznesie najbardziej zdziwiło, jakie mam spostrzeżenia, no będąc tutaj w retailu od powiedzmy niecałego roku. I jak zacząłem po galeriach różnych, po centrach chodzić, choć no wiadomo, że no tak czy tak takie doświadczenia są, no ale w tej chwili mam ich więcej, to to, co mnie zaskoczyło, to doszedłem do wniosku, że one prawie wszystkie wyglądają tak samo. Że patrząc się na najemców w osiemdziesięciu plus procentach powiedziałbym, że to są te same marki. I jeżdżąc po różnych miastach, większych, mniejszych, no stwierdziłem, że brak, brakuje tego aspektu też lokalnego.
I, i tutaj mamy możliwość, bo to są też no, nasze krótkie, ale to są nasze doświadczenia, że y, będąc, nie wiem, na Górnym Śląsku, w Poznaniu, y, w Trójmieście, możemy przyciągnąć biznes lokalny. I to są, y, to może być tak zwany artisanal, to, może, to, to, mogą, to mogą być y, y, rzemieślnicy, to, to mogą być pewne eventy, które się organizuje, y, to, to może być nawet aparatura medyczna, którą ostatnio żeśmy mieli w jednym z, z naszych miejsc. Także to urozmaica, ponieważ jest to klient, który przychodzi specjalnie pod, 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 dany, pod, pod dany sklep. Dużo z naszych, zresztą teraz mamy najem, w którym nasz najemca ma milion followersów na, na Facebooku i mówi, a ja to nagłośnię. Także dla centrum handlowego jest to też klient, który normalnie do niego by nie przyszedł, który zostanie, no większość z nich zostanie. To buduje oczywiście no, w, w pozytywny sposób trafik, ale jest to urozmaicenie, którego według mnie no, trochę, trochę nam brakuje.
Mhm. Kiedy spotykacie się z właścicielami galerii, centrów handlowych, to jakie najczęściej w czasie tych spotkań pojawiają się pytania z ich strony? Co budzi ich największe wątpliwości? Co moglibyśmy już tutaj wyjaśnić, tak żeby rynek już z góry wiedział?
Tak, jedno, no kilka kategorii jest. Pytają się, czy u nas musi być, jak my wprowadzamy te lokale do aplikacji, czy musi być osoba z naszej strony, która będzie do tego dedykowana. Odpowiedź jest nie. My potrzebujemy oczywiście zdjęcia i opis lokalu, ale nasz zespół jest w stanie wszystko właściwie zrobić, żeby ten lokal w, w aplikacji zaistniał. Także jeżeli chodzi o, o to, czy jest potrzebny ktoś, nie. Ale wynajmujący, właściciel lokalu czy operator, on ustala cenę i kalendarz. Także jest odpowiedzialny za to, kiedy ten lokal jest do dyspozycji i my, my w tej chwili pokazujemy trzy miesiące, ponieważ no, z naszych też doświadczeń wynika, że ten pop-up, czyli sklep tymczasowy, to jest od jednego dnia poprzez tygodnie, ale nie, nie dłużej niż trzy miesiące. I tym kalendarzem zarządza właściciel. Następna kwestia i pytanie to jest, czy to jest za darmo? Tak, odpowiedź jest, to jest za darmo. Tak dla wynajmującego, jak i dla najemcy. Jedynie my pobieramy od wynajmującego prowizję, ale tylko po już skutecznym czynsie, który zostanie zawarty między najemcą a wynajmującym. Kolejne pytanie jest o bezpieczeństwo płatności. U nas przedpłata jest stuprocentowa i najemca nie wchodzi do lokalu, jeżeli my nie stwierdzimy, że na koncie czy naszego partnera, czy na naszym nie jest uiszczona pełna suma. No i ostatnie pytanie, na które no tutaj no nie do końca jeszcze mamy, mamy odpowiedź, to jest, no a co ja zrobię, jak on mi się nie wyprowadzi po w momencie, kiedy się kończy czynsz? No ja mówię, no ale to jest, no czym to się różni od tego, co ma w tej chwili? No fakt, że są pewne dospa-, dodatkowe zabezpieczenia, ale my tak, my nie wymagamy aktu notarialnego, ponieważ no inaczej no, nasz koncept by się nie sprawdził. My, my chcemy, żeby to trwało kilka minut. Z tego też powodu no, niektóre biznesy, niektórzy najemcy są wykluczeni, ponieważ no, nie ma na przykład najemców, którzy mają wyroby koncesjonowane, ponieważ do tego trzeba no, trochę czasu i to nie, nie można tego zrobić z dnia na dzień. A najem no, u nas można zrobić w ciągu dwudziestu czterech godzin. Następne pytanie jest, no ale co jeśli on mi wejdzie z towarem, który jest konkurencyjny i no, nie, nie do końca pasuje? No i tutaj odpowiedź jest taka, że no, my mamy, my dajemy opcję wynajmującemu, żeby w ciągu dwudziestu czterech czy tam czterdziestu ośmiu godzin, godzin zaakceptował danego najemcę. Także pierwsza rzecz to jest tak, że w opisie lokalu mamy już wymienione artykuły, którymi nie może handlować, a później jest jeszcze potwierdzenie, bo mając już N I P najemcy i to, czym on handluje, może zobaczyć i sprawdzić, czy, czy to jest coś, co, co nie spowoduje konfliktu z, z kimś, który już jest w, w danym centrum.
Jasne. Odnoszę wrażenie, że te ryzyka są dosyć minimalne, zminimalizowane, czyli barierą rozwoju tego rozwiązania w centrach handlowych jest tylko kwestia takiego przełącznika w świadomości, jak to narzędzie działa, czyli komunikacja.
Tak, komunikacja, edukacja. My pomagamy oczywiście, tak jak wspomniałem, wynajmującemu, żeby no, te lokale na przykład były, żeby, żeby w sposób atrakcyjny je przedstawić.
Jest dużo od strony edukacji najemcy też, no, trzeba do niego też dotrzeć, tak? Także my też pomagamy, pomagamy i, i potencjalnym benefitem dla wynajmującego jest to, że jeżeli jest dużo osób, które no, nie ryzykują podpisania umów długoterminowych, bo jest to dla nich za duże ryzyko biznesowe, ale po sprawdzeniu swoich założeń decydują się na najem długoterminowy. Mamy takie przypadki w naszej krótkiej historii, że ktoś, kto sprawdził swoje założenia biznesowe, powiedział tak, no to mi się sprzedaje tak, jak zakładałem. Po kilku tygodniach najmu krótkoterminowego negocjuje i przechodzi w umowę długoterminową. Jest to nowy najemca dla, dla wynajmującego. Jest to niekiedy kompletnie nowy, może to być kompletnie nowy biznes.
Jasne. Ja tylko jeszcze przypomnę, że Hourstores ma stoisko na końcu tej części wystawowej, także jeszcze dzisiaj, jutro zapraszam do spotkania z Marcinem i jego zespołem. Życzę powodzenia, trzymam kciuki. To na pewno jest to, o czym mówiliśmy na samym początku naszej konferencji, że centra handlowe i ich najemcy muszą przyspieszyć procesy rewolucji digitalowej, technologicznej, bo to jest warunek ich dalszego rozwoju.
Tak, dziękuję bardzo i jeszcze raz wrócę do mojej pierwszej myśli. Jest to innowacja, jestem o tym przekonany. Jest to coś, co na pewno pozwoli Państwu w sposób skokowy rosnąć, a poza tym urozmaicać ofertę, będąc bardziej atrakcyjnym dla, dla klientów. Także dziękuję bardzo za uwagę, dziękuję i, i zapraszam do naszego stoiska.
Dziękuję. Moim rozmówcą, moim rozmówcą był Marcin Piróg, prezes zarządu Hourstores. Dziękuję bardzo. Dziękuję, Marcin.